To miało być wydarzenie roku, ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, dwojga gwiazd, które przez lata budowały wizerunek idealnej pary, spełnionego duetu telewizyjnego i romantycznej historii rodem z ekranu. Ona, aktorka znana z ciepła, naturalności i uśmiechu, który rozświetlał polskie salony. On, dziennikarz, człowiek elegancji i profesjonalizmu, ulubieniec widzów porannych programów. Razem tworzyli obraz harmonii i sukcesu, którym żyła cała Polska. Media nazwały ich złotą parą telewizji polskiej, a fani śledzili każdy szczegół ich bajkowego ślubu. Ceremonia odbyła się w atmosferze luksusu i romantyzmu. Błyski fleszy, kwiaty, goście z pierwszych stron gazet, muzyka, łzy wzruszenia. Wszystko wyglądało jak scenariusz idealnego zakończenia telewizyjnej opowieści o miłości, która przetrwała plotki, rozłąki i medialne burze. Ale już kilka godzin później ten obraz rozpadł się jak porcelanowa figura. Według doniesień z kuluarów podczas przyjęcia weselnego Katarzyna Cichopek miała przypadkiem natrafić na wiadomości w telefonie swojego świeżo poślubionego męża. Wiadomości, które, jak mówią świadkowie, nie pozostawiały wątpliwości, że pisała je inna kobieta. Pierwsze informacje pojawiły się w mediach społecznościowych późnym wieczorem. Pudelek, Fakt i SuperExpress jednocześnie opublikowały artykuły z tytułami Skandal na weselu stulecia, Cichopek w łzach po odkryciu wiadomości na telefonie Kurzajewskiego oraz Sok Złota para telewizji polskiej w kryzysie już w dniu ślubu. Plotka rozniosła się błyskawicznie. W sieci zawrzało. Komentarze nie pozostawiały złudzeń. Polska była w szoku. Świadkowie mieli opowiadać, że Cichopek zbladła, gdy na ekranie telefonu męża zobaczyła imię kobiety, której nikt z gości nie znał. Miała odsunąć się od stołu, wyjść do kuluarów, a przez kilkanaście minut w sali panowała cisza. Goście spoglądali po sobie, orkiestra przestała grać, a atmosfera radości zmieniła się w napięcie, które można było ciąć nożem. Ktoś widział, jak Kurzajewski próbował tłumaczyć sytuację, ale jego żona nie chciała słuchać. Nie tutaj, nie dziś, miała powiedzieć, zanim opuściła salę. Jeszcze tej samej nocy w sieci pojawiły się zdjęcia, na których Cichopek widać w towarzystwie przyjaciółki opuszczającej miejsce uroczystości z zapłakaną twarzą. Fani nie mogli uwierzyć. To żart? To niemożliwe, przecież oni byli tacy szczęśliwi.
Pisano pod postami. Inni twierdzili, że w show biznesie nic nie dzieje się przypadkiem, a wyciek informacji mógł być celowy. Nie zmienia to faktu, że w jednej chwili z bajkowego snu narodził się koszmar, który wstrząsnął opinią publiczną. Czyżby Bork miłość z ekranu skończyła się jeszcze zanim zdążyła na dobre zacząć? I kim jest tajemnicza kobieta, której wiadomości stały się początkiem największego medialnego skandalu roku? Cała Polska zadaje sobie teraz to samo pytanie. Jak to możliwe, że dzień, który miał być symbolem wiecznego szczęścia, zakończył się łzami i ciszą, której nie sposób zapomnieć? Według źródeł obecnych na przyjęciu, moment, w którym Katarzyna Cichopek sięgnęła po telefon swojego świeżo poślubionego męża, był zupełnie przypadkowy. Maciej miał zostawić urządzenie na stole, gdy podchodził do fotografa, by zrobić wspólne zdjęcie z rodziną. Ekran rozświetlił się powiadomieniem z Instagrama, a wśród gości nikt nie spodziewał się, że ten błysk stanie się początkiem największej sensacji ostatnich miesięcy. Cichopek według relacji spojrzała odruchowo i zamarła. Na ekranie widniała wiadomość od kobiety podpisanej jedynie inicjałem. Krótka, ale uderzająco intymna. Pamiętasz, co mi obiecałeś? Trzymajmy to w tajemnicy, proszę. Świadkowie twierdzą, że jej twarz w jednej chwili straciła kolor. Miała wstać, przeprosić gości i opuścić salę, zostawiając wszystkich w konsternacji. W korytarzu, za drzwiami udekorowanymi kwiatami, wybuchły łzy. Jedna z przyjaciółek Cichopek podbiegła za nią, próbując ją uspokoić, lecz nikt nie mógł zaprzeczyć. Coś się wydarzyło. Gdy wróciła na salę po kilkunastu minutach, muzyka ustała, a rozmowy ucichły. Kurzajewski wyglądał na zdezorientowanego. Próbował ją objąć, lecz ona odsunęła się i usiadła obok swojej siostry. Tego wieczoru żadne słowo między nimi nie padło publicznie. Pierwsze przecieki trafiły do mediów już nad ranem. Portal Pudelek napisał lakonicznie: Coś poszło nie tak na weselu Katarzyny Cichopek. Goście mówią o płaczu i nerwowej atmosferze. Kilka godzin później Fakt i SuperExpress potwierdziły, że źródła z otoczenia pary mówią o zaskakującym incydencie z telefonem. Do sieci trafiło rozmazane zdjęcie Cichopek opuszczającej salę w towarzystwie dwóch przyjaciółek. Jej oczy wydawały się zapłakane. To wystarczyło, by wybuchła medialna burza. W serwisach społecznościowych zaczęły pojawiać się spekulacje. Kto jest tajemniczą kobietą z wiadomości? Czy to przypadkowy kontakt zawodowy, czy może ktoś z, z przeszłości Kurzajewskiego?
Hasztagi list miłosny, skandal po ślubie i Cichopek trend błyskawicznie wspięły się na szczyty polskiego Twittera. Fani pary byli w szoku. Nie wierzę, oni byli tacy zakochani, pisała jedna z użytkowniczek. Inni nie mieli wątpliwości, to wygląda jak zdrada. I to w dniu ślubu. W ciągu następnych dwudziestu czterech godzin tabloidy publikowały kolejne doniesienia, powołując się na anonimowych gości weselnych. Jeden z nich miał powiedzieć: atmosfera była jak na filmie. Najpierw śmiech i taniec, a potem cisza, jakby ktoś wyłączył prąd. Czuło się napięcie w powietrzu. Według innego świadka Cichopek miała wyjść z sali po raz drugi, tym razem w towarzystwie menedżerki, by odetchnąć od kamer i pytań. Na ekranach telewizorów w całym kraju dominował jeden tytuł: Skandal po ślubie stulecia. A w programach porannych komentatorzy zastanawiali się, czy związek, który był symbolem miłości i dojrzałości, nie rozpadł się w dniu swoich narodzin. W jednym z programów śniadaniowych pokazano fragment wywiadu sprzed tygodnia, w którym Kurzajewski mówił: Kasia to mój spokój, mój dom, moje wszystko. Dziś te słowa brzmiały jak gorzki żart. Z czasem ujawniono jeszcze jeden szczegół. Według redakcji Na żywo wiadomość, którą Cichopek zobaczyła, nie była pierwszą. Źródło bliskie rodzinie miało potwierdzić, że od kilku dni docierały do niej plotki o tajemniczej znajomej jej męża, kobiecie z branży telewizyjnej, z którą pracował kilka lat temu przy jednym z popularnych programów śniadaniowych. Kasia nie chciała wierzyć w plotki, bo ufała mu bezgranicznie, ale kiedy zobaczyła tę wiadomość, wszystko runęło. Reporterzy próbowali skontaktować się z kobietą, której nazwisko zaczęło krążyć po mediach. Odmówiła komentarza, ograniczając się do zdania: nie zamierzam tego komentować, to prywatna sprawa. Cisza zamiast uciszyć emocje, dolała oliwy do ognia. Portale zaczęły publikować stare zdjęcia Kurzajewskiego z planu programu, szukając najmniejszego śladu potwierdzającego relację między nim a kobietą z wiadomości. Fakt opublikował sensacyjny materiał, w którym sugerował, że wiadomość mogła pochodzić sprzed kilku tygodni, ale przez przypadek została przypomniana przez aplikację dokładnie w dniu ślubu. To niefortunny zbieg okoliczności, miał mówić jeden z techników telewizyjnych, który znał Kurzajewskiego, jednak dla opinii publicznej to tłumaczenie brzmiało niewiarygodnie. W komentarzach pojawiły się również głosy oburzenia wobec mediów. Czy naprawdę musimy przeżywać razem każdą łzę i każdy kryzys tych ludzi? Pytali internauci. Ale im więcej pojawiało się głosów o potrzebie prywatności, tym większe było zainteresowanie historią. Strony internetowe biły rekordy odsłon, a każda nowa informacja o tajemniczej Z tajemniczej wiadomości natychmiast stawała się trendem dnia. Nie brakowało też teorii spiskowych. Niektórzy twierdzili, że incydent mógł być zaplanowany przez konkurencyjną stację telewizyjną, aby osłabić wizerunek Kurzajewskiego. Inni byli przekonani, że to element kampanii promocyjnej, zbyt idealny moment, zbyt perfekcyjny skandal. Jednak większość komentatorów podkreślała, że Cichopek nie wyglądała na osobę, która potrafiłaby grać aż tak przekonująco. W miarę jak sprawa się rozwijała, kolejne media zaczęły ujawniać, że relacja między parą od pewnego czasu była napięta. Pracownicy produkcji programu, w którym występowali, mieli zauważyć, że w ostatnich tygodniach unikali wspólnych rozmów poza kamerą. Byli jak dwoje aktorów, którzy grają rolę, ale nie wierzą już w scenariusz, powiedział jeden z realizatorów. Wydarzenia z nocy ślubnej były więc nie tylko nagłym wybuchem, ale kulminacją napięć, które dojrzewały od dawna. A jednak to właśnie ten moment, jedna wiadomość, jeden rzut oka na ekran telefonu wystarczył, by zburzyć wszystko, co przez lata budowali w oczach milionów widzów. Kiedy nazajutrz w porannych wiadomościach Cichopek i Kurzajewski nie pojawili się w studiu, a zamiast nich na ekranie ukazało się oświadczenie stacji o nieprzewidzianych zmianach w grafiku, stało się jasne, że historia dopiero się zaczyna. Publiczność wstrzymała oddech, a redakcje w całym kraju szykowały kolejne tytuły. I choć nikt nie znał jeszcze pełnej prawdy, jedno było pewne. Ta miłość, którą Polska pokochała, spłonęła w blasku fleszy. Następnego dnia Warszawa obudziła się w ciszy, ale internet wciąż wrzał. Wszyscy czekali na jedno, czy Cichopek lub Kurzajewski zabiorą głos. Przed domem pary pojawiły się kamery, fotoreporterzy ustawili się wzdłuż chodnika, a w powietrzu unosiło się napięcie, które można było niemal dotknąć. Drzwi jednak pozostały zamknięte. Nie było żadnego oświadczenia, żadnego gestu, żadnego uśmiechu do obiektywu. Jedynie głuchy dźwięk migających fleszy i szelest notatników, w których reporterzy zapisywali każde słowo przypadkowych przechodniów. Wieczorem stacja, w której oboje pracowali, opublikowała krótki komunikat. Z powodów osobistych Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski proszą o uszanowanie prywatności. Jednak zamiast uspokoić sytuację, oświadczenie dolało oliwy do ognia. Bo co to znaczy powody osobiste? Czy rzeczywiście chodziło o chwilowe nieporozumienie, czy o coś, czego nikt nie miał odwagi nazwać?
Kilka godzin później w mediach pojawił się nowy wątek. Anonimowe źródło miało zdradzić, że Cichopek rozważa przerwę w pracy i tymczasowe wyprowadzenie się z domu. Informacja wstrząsnęła opinią publiczną. Portale zaczęły publikować zdjęcia sprzed tygodnia, gdy para jeszcze uśmiechała się na czerwonym dywanie i zestawiać je z tymi, na których Kasia odwraca wzrok, a Maciej stoi kilka kroków za nią. Kontrast był druzgocący. Na forach fani debatowali z pasją, jakby rozstrzygali własną sprawę sercową. Jedni mówili, że to dowód, iż miłość w showbiznesie nie istnieje, inni bronili pary, przekonując, że każda relacja ma swoje tajemnice. Niektórzy przypominali, że Cichopek już raz przeszła przez medialny rozwód i że być może ten cios był dla niej zbyt dotkliwy, by go znieść publicznie. Tymczasem w redakcjach trwał wyścig o kolejne przecieki. Reporterzy ustalili, że kobieta, z którą Kurzajewski wymieniał wiadomości, rzeczywiście pracowała z nim kilka lat temu, a ich relacja miała być wyłącznie zawodowa. Jednak kilka zdjęć z planu programu, które nagle zaczęły krążyć w sieci, mówiło coś innego. Bliskość spojrzeń, gesty, które trudno było uznać za czysto koleżeńskie. Dla mediów to był dowód, dla fanów sztylet. W miarę jak minuty zamieniały się w godziny, a godziny w dni, temat nie tracił siły. Telewizje śniadaniowe przekształciły się w studia psychologiczne, gdzie eksperci analizowali gesty, ton głosu, uśmiechy sprzed kamer. Na TikToku i Instagramie powstawały setki filmików z hasłem: czy to był znak, że coś jest nie tak? Internauci analizowali każde zdjęcie z ceremonii. Dłonie, spojrzenia, sposób, w jaki Kasia trzymała bukiet. Wszystko mogło być dowodem, że miłość tej pary zaczęła się kruszyć wcześniej, niż ktokolwiek przypuszczał. W pewnym momencie głos zabrał znajomy pary, cytowany przez magazyn Na żywo. Jego słowa brzmiały jak wyrok. To nie pierwszy raz, kiedy pojawiły się napięcia. Oni żyją pod ciągłą presją, wszystko muszą robić publicznie, nawet kochać. Dodał, że ten telefon był tylko zapalnikiem, coś, co musiało kiedyś wybuchnąć. Media międzynarodowe również zaczęły interesować się skandalem. Daily Mail pisał o polskim kryzysie w dniu ślubu, a włoski Corriere della Sera porównywał sytuację do głośnych hollywoodzkich rozstań, gdzie pozory perfekcji rozpadały się na oczach całego świata.
Polska stała się sceną emocjonalnego dramatu, a nazwisko Cichopek, dotąd kojarzone z ciepłem i stabilnością, zamieniło się w symbol złamanej bajki. W środku tego chaosu Cichopek wciąż milczała. Jedynym jej gestem było opublikowanie na Instagramie zdjęcia bez opisu. Czarno-białe ujęcie bukietu ślubnego leżącego na stole. Nic więcej, żadnych słów, żadnych emotikon, ale tysiące fanów odczytało w tym ciszę głośniejszą niż jakiekolwiek oświadczenie. Każdy dzień przynosił nowy odcień tej historii. Kolejne plotki, nowe zdjęcia, coraz bardziej dramatyczne komentarze. Polska nie mogła oderwać się od tej opowieści. Jakby to nie był tylko skandal celebrytów, ale echo czegoś bardziej ludzkiego. Rozczarowania, utraty zaufania, pęknięcia w samym sercu uczucia. I właśnie dlatego, mimo zmęczenia i przesytu, wszyscy wciąż czekali na kolejne zdanie, na jeden gest, który zdradzi, czy to naprawdę koniec miłości, która jeszcze wczoraj wydawała się wieczna. Kiedy wydawało się, że historia osiągnęła punkt kulminacyjny, pojawił się nowy wątek, który ponownie zatrząsł mediami. Jeden z dziennikarzy śledczych magazynu T V Fakt ujawnił, że wiadomość, którą Katarzyna Cichopek miała zobaczyć w telefonie męża, nie była przypadkowa. Według jego ustaleń kobieta, z którą Maciej Kurzajewski miał prowadzić korespondencję, została zidentyfikowana i, co szokujące, w przeszłości współpracowała z parą przy wspólnym projekcie telewizyjnym. To odkrycie zmieniło cały kontekst sytuacji. Nagle wszystko, co do tej pory wydawało się plotką lub nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności, zaczęło nabierać nowego znaczenia. Czy to możliwe, że między nimi od dawna istniało coś więcej niż tylko zawodowa znajomość? W internecie wybuchła prawdziwa burza. Setki komentarzy, memów, teorii, każdy miał własną wersję wydarzeń. Jedni twierdzili, że Kurzajewski padł ofiarą intrygi i że wiadomość mogła zostać